Hej, cześć, witajcie z tej strony, ja Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet na moim kanale i dzisiaj mamy film z kamerką, jak dobrze widzicie. I w ostatnim odcinku poprzedzieliśmy sobie parkoury z sezonu drugiego. Dzisiaj zrobimy sobie tą drugą część, którą e, obiecałem, że no zrobimy, ponieważ no trochę jeszcze tych parkurków zostało. No i co, drogi widzu, zostaw łapkę do góry, łapka w górę jedna i łapka w górę druga. Już nie możesz dwóch zostawić, ale zostaw jedną i będzie super. Subika możesz zostawić, y, tutaj jest, nie, nie tu. Zostaw suba, y, no. W ogóle mamy wydarzenie parkura, jakie, jakie, a podwójny exp. Dobra, no to bardzo fajnie akurat. Yy, nie wiem, na jakim parkurze skończyłem. O, wow, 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 tego nie było. Tego na pewno parkura nie było i wygląda on świetnie. O, no, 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 zaczynamy bardzo dobrze. Parkury po tych kręciołkach, bardzo fajnie. O, i mamy pierwszy kluczyk, czerwony, dobrze. Zobaczymy, jak tutaj dalej to będzie wyglądać. Takie murki, o, mościk bardzo fajny. Yy, tutaj mamy kolejny budynek i do czego on prowadzi? Mi się wydaje, że tutaj u góry może być, możemy się spodziewać żółtego klucza. Tak mi się wydaje. Chyba że jest to zmyłka. Eee, no, chyba zmyłka. Albo, nie, mo a mogłabyś, mogłaś tu dać. Chyba tak jest w Nexusie, chyba mi się wydaje. No ale dobra, no tu chyba nic nie ma. E, no mógł być tutaj, ale nie ma go. No więc podejrzewam, że nic tutaj nie ma po prostu i możemy przejść dalej, tak? Dobrze, teraz do góry, po skoczkach, hopsa, hopsa, hopsa. Napiszcie widzowie w komentarzach, jak tam u was ocenami, chociaż no u mnie szybciej są wystawiane oceny, no bo piszę za niedługo maturę, więc u mnie już w kwietniu są wystawiane, a u was dopiero będą w czerwcu. Ale napiszcie widzowie, czy nie macie jakiegoś przypadkiem zagrożenia. Jeżeli macie, no to życzę wam powodzenia, żebyście jednak jego nie mieli. No bo jednak nie ma sensu powtarzać klas. Nie wiem, tu mówię na przykład o matematyce. Ja na przykład ja miałem zawsze problem z matematyką i w trzeciej klasie walczyłem o to, żeby zdać, a teraz w czwartej klasie mam naprawdę fajne oceny. Przynajmniej nie ma zagrożenia, nie? Więc... No i wiedziałem, że jest żółty klucz, ale gdzie on do jasnej cholery jest? Nie wiem, gdzie on jest. Może u góry na tych chmurkach? Mm, albo czekaj, bo to jest grawitacja? To jest grawitacja? O, dobra, czyli pewnie będzie klucz żółty gdzieś. Chociaż no tutaj jest strzałka, że do góry. A nie wiem, czy to może być gdzieś na drzewach, czy nie bardzo. Nie jestem widocznie w formie dzisiaj, bo nie potrafię tego znaleźć. Ale, a czekaj, przecież tu mogę wskoczyć na te chmury, dobra, czyli jednak pewnie na tych chmurach będzie kluczyk żółty, tak mi się wydaje. Tak, jest, jest tam żółty kluczyk, widzę go, dobra, no to yy, po chmurkach skakanie, bardzo ładny, naprawdę, dziewięć na dziesięć bym dał, dziewięć na dziesięć, myślę, że to jest bardzo dobra ocenka. Dobry parkour wybrałem, były jakieś komentarze w poprzednim odcinku, ale coś tam słyszałem, że no, których parkurów nie wybrałem, mimo że były o sezonie drugim. No ja po prostu patrzę sobie tak, wiecie, poglądowo, no jeżeli coś jest, no to sorry, ale no wybieram po prostu to, Po prostu wygląda naprawdę na fajne. Ten też wygląda na spoko, ten parkour taki ciekawy. Widzowie, no ja różnie wybieram te parkoury. No jak no, nie wybrałem waszego parkouru, no to... To co ja mam poradzić, no. Ale i tak, widzowie, przechodzę więcej parkurów niż kiedykolwiek, bo no kiedyś to tych parkurów było pięć razy więcej i prawdopodobieństwo na to, że przejdę wasz parkour było o wiele, wiele, no mniejsza szansa na to była, a teraz, no wiecie, jest teraz mniej tych parkurów od was, jest większa szansa na to, że wasz parkour zobaczę na odcinku, nie? Więc dobra, mamy tutaj pewnie po jednym, po jednym kluczyku, okej, czyli tutaj będzie droga po pierwszy kluczyk, czyli czerwony, dobrze. Tu chyba się mogę wrócić. Chyba nie będzie problemu, dobrze. I tutaj po fioletowy będzie chyba droga. Okej, spoko pomysł, naprawdę bardzo fajny. Widzę tutaj, mi się podoba, tak? Tam mamy laser, czyli ten, o, armatkę, która tak strzela. Nie wiem, co ja zrobiłem. Nie mam zielonego pojęcia, co to było. Co to było? Jeszcze raz. Chciałem tu skoczyć. Ja to jestem dzisiaj ekspercik, widzowie, od tych parkurków. Teraz nie zginę, widzowie. Teraz ja tutaj to robię po prostu od razu, tak? Od razu tutaj wchodzę, wbijam pierwsze skoki, czerwony kluczyk, teraz bam, drugi będzie. Teraz nie zginę, tak? O, widzicie, zrobię sobie skróta. Oj, tu jest magnes. Oj, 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 ale se tutaj... O nie! E, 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 nie, proszę, proszę, no proszę, co to jest? E, nie, ło, o, ej, co, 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 co? Nie wiem, co to było, ale <laughs> uratowałem się. Yy, to było szalone, widzowie. Prawie bym zginął tak naprawdę, ale, ale nie zginąłem, tak? Najważniejsze. Dobra, czerwony, yy, co? Fioletowy to był. Dobra, no i mamy metę. Meta taka, o, ładna, ładna. No, parkour. Czy lepszy od poprzedniego? Mm, nie. Ósemkę bym dał. Ósemka. Myślę, że spoko. Yy, kolejny jakiś fajny parkour o sezonie drugim. Może to. Czy to będzie jakiś kluczyk po drodze? Czy nie będzie kluczyka? Chyba nie będzie kluczyka. O Jezus! sto osiemdziesiąt dripowe. Boże, jak ja dawno ich nie widziałem. Bo kurde, rzadko kto ma dripa, albo rzadko kto tego dripa używa w parkurach, bo są bardzo denerwujące, ale widać, kto tutaj, ktoś tutaj się jednak na niego zdecydował. No ale nie było to jakieś trudne, więc nie narzekam. <laughs> No! A, dobra, okej, okej, na takim prostym rzecz, na takiej prostej rzeczy się wywaliłem. <laughs> O, drzewko, ale po co to drzewko? Bo ja nie wiem, po co to drzewko. A! Tu jest chyba, tu jest portal na dole, ale jak to? Kurde, no nie, no co ja zrobiłem? Zrobiłem coś nie tak, jak powinno, no. No i jak mam się teraz wydostać stąd? Od nowa. O, ktoś tu przyszedł, witam! Aha! Dobra, czy ja tego klucza nie widziałem, naprawdę? Ja jestem po prostu geniusz. Dobrze, dobrze, że jednak zginąłem, nie? Bo, bo autor mapy by się chyba złapał za głowę, jakbym nie przeszedł tego parkura tylko dlatego, że nie wziąłem klucza, który był na początku i dosłownie na widoku, nie? <laughs> Dobra, jeszcze raz, próba kolejna. I co mam zrobić? Bo nie rozumiem tego poziomu. Gdzie mam iść? Jestem ślepy. Bo tam jest portal, ale nie widzę, jak mam do niego trafić. Widzę, że tu jest ta dziura, ale to jest przecież...
Aha, ja myślałem, że trzeba spray pomniejszający. Nie wytrzymię, nie? Ale da się jednak, dobra, to jednak ja jestem tępy po prostu. Yy, I znowu tutaj pokazałem swoje niezwykłe umiejętności. Oj, no trochę tutaj, yy, trochę oszukałem, trochę oszukałem, ale chyba tutaj będzie, tu będzie, tu będzie u góry kluczyk. Oj, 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 oj. Ale chyba mam, przecież mam kryształ. Mogę sobie zginąć, proste, S, łatwo. Bo może faktycznie coś tutaj jeszcze będzie. Już nie wiem po co, bo tam już jest brama, ale może faktycznie... O! Aha, a, spoko, fajny parkour, wielki like, nie wiem na ile go oceniam, chyba też ósemka. Nie zauważyłem czegoś niezwykłego, ale też nie był jakiś tragiczny, więc ten parkour, krótki parkour, no dobra, nie będę narzekać, tak? Nie będę narzekać, że jest krótki. Tu go szybko przejdziemy, szybciutko, żółty kluczyk, pyk. O, tutaj skrócik. Tam były zwierzaczki do pogłaskania, ale jakoś ja ich w ogóle nie głaszczę. Ciekawe widzowie, kiedy będzie sezon trzeci, bo już trochę ten sezon drugi chyba jest, chyba od dwóch tygodni, albo ponad dwóch tygodni, albo trzy tygodnie już jest w sumie. Więc mi się wydaje, że niedługo będzie, widzowie, sezon trzeci. I chyba znowu zrobimy sobie odcinek właśnie z waszych parkurów pod nazwą Mikalo sezon trzeci. A ten właśnie sezon był chyba o tematyce takiej tęczowej po prostu. Tam były tak, takie chromasje, tak się to chyba nazywało, nie wiem. E, możemy sobie w sumie podglądnąć e, sezon trzeci. No były to takie kwiatki, takie słodziutkie, pastelowe, no wszystko było takie kolorowe, te gwiazdki właśnie. Do takich parkurów nie róbcie. Dobra, kolejny parkour, wybierzmy coś. No dobra, lila. Klucza chyba nie ma, więc możemy przejść dalej. Klocki bez kwarcu to są. Zrobimy, widzowie, challenge. Nie zatrzymuj się challenge teraz, bo ten parkour jest taki trochę prosty. Więc yy, teraz po prostu nie mogę puścić yy, przycisku do przodu i po prostu musimy ciągle, ciągle naparzać. Więc zobaczymy, jak mi to pójdzie. Jak się wywalę, to muszę dodać kogoś ze znajomych. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, pięknie. Ojoj, tu jest... Yy, o kurde. No i super. No to pierwsze zginięcie. No, czyli pierwsze zaproszenie do znajomych, widzowie. Także macie pisać niki w komentarzu. Ale kurde, właśnie nie da się chyba tych drabin zrobić bez zatrzymania. Albo się da. No pewnie się da, tylko po prostu, no nie, nie do końca świadomy. <laughs> To chyba się tam zatrzymam po prostu na tych drabinkach. Bo mam wrażenie, że znowu tam zginę i się wkurzę i wyjdę z tego parkura. I tyle będzie. Dlatego myślę, że twórca mapy nie chce, <laughs> więc lepiej się zatrzymam po prostu i jedna osóbka będzie do dodania. Kolejna, czyli już dwie. No i teraz zaczynamy znowu, nie zatrzymuj się. Challenge, okej, to było bardzo bliskie śmierci, to co ja zrobiłem przed chwilą. O nie, o nie, o nie, tu jest na jeden klocek, oj, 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 no. No i super, pięknie, trzeci, bo zginąłem. No i kolejny raz, kolejny raz. Pyk, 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 u. Dobra, dobra, u. Pięknie, pięknie, a, no nie, no czwarty raz. Dobra, to mi nie, nie idzie dzisiaj ewidentnie. Piąty raz, to jest mój głupi challenge.
Nie! Dobra, to jest przesada. To jest przesada. Szósty, szóstą osobę mam dodać. Szóstą. Dobra, siódma, wychodzę. Już ten parkour jest po prostu przeklęty, nie? Jakiś jeszcze parkurek, coś tu znajdziemy. Coś tutaj, nie coś, coś tutaj. Diana Budyń. O, parkour sushi. No spoko, niech będzie. No jakieś jeszcze takiego nie było. Czy jest o sezonie drugim? No tak, powiedzmy, że tak. No bo jednak ten sezon jest taki trochę japoński, więc no, a sushi jest z Japonii i tak dalej. No więc powiedzmy, że może być, tak. Bardzo słodki, przyjemny parkour, taki z czasów Blockstar Planet. Jakichś czasów, co? Co ja gadam? Z czasów Roboblas Planet. Dobra, siedem osób mam do zaproszenia. Mm, ale może kogoś zaproszę już stąd tutaj może. Jakieś tam dwie osóbki. Więc niech będzie pierwsza osóbka Kitty Jana. No i może ktoś tutaj z skinem Mikalo. Kot robi miał. Czyli to będzie już druga osóbka. I zostało nam pięć osób do dodania z komentarzy, także piszcie niki. E, jak chcecie kolejne odcinki z kamerką, to dajcie znać, co chcecie, na przykład Robloxika z kamerką albo jakiś challenge, napiszcie w komentarzu. Ja się z wami żegnam. Papatki!